<laughs> A tu jesteś! <laughs> Szukałem ciebie! A co takiego? Co chcesz? <laughs> Już dawno nie rozrabialiśmy. Pora, aby teraz narozrabiać! <laughs> A co masz na myśli? <laughs> Pokażę ci. Chodź po prostu ze mną. <laughs> No chodź, chodź. Widzisz ten samochód? Mm, no tak, widzę, oczywiście. Ale, ale co ty chcesz? Co, co chcesz, żebyśmy zrobili? No mów, mów. <laughs> Nie my, tylko ty. <laughs> Słuchaj, musisz zabrać ten samochód i pojedziemy sobie na przejażdżkę. <laughs> E? A dlaczego ja? Dlaczego ja muszę to robić? No bo ostatnim razem to ja zabrałem myszce Miki samochód. <laughs> Teraz twoja kolej. <laughs> O, nie widzę to za dobrze. No ale jak moja kolej, no to muszę, nie? No musisz. <laughs> No to bierzcie do roboty. <laughs> Ja czekam troszkę dalej. <laughs> Ej, poczekaj. O, no co, muszę działać, póki nikogo jeszcze nie ma. O, o, dobra, szybko. Chyba nikt mnie nie widział. O, o, gdzie jest mój samochód? O, chyba go ukradli. Muszę zadzwonić szybko na policję. Dzień dobry, czy pan dzwonił na policję? Tak, to ja. E, co się takiego stało? W czym możemy pomóc? Ukradli mi samochód. O, dobrze. E, mniej więcej o której godzinie? Gdzieś pięć dziesięć minut temu. No to sprawca nie może być daleko stąd. O, mam nadzieję, że policja znajdzie mój samochód. O, <laughs> ty faktycznie to zrobiłeś. Y, no tak, przecież się tak umówiliśmy. E, no tak. <laughs> O, o, o nie! Policja! Uciekać! Uciekać! Muszę uciekać też. Proszę natychmiast wysiąść z samochodu, ale już! Poproszę prawo jazdy, ubezpieczenie i dokumenty od samochodu.
E, nie mam nic, wszystko zapomniałem w domku. Czy to jest pana samochód? No ależ tak, oczywiście, a kogo? E, Niech pan spojrzy, jestem żółty i samochód jest żółty. Parę minut temu zgłoszono kradzież samochodu. Opis pasuje bardzo dobrze na ten samochód. Eee, niech pan tutaj postoi. Zaraz zadzwonię po właściciela. A, ależ panie władzo, e, to nie jest kradzione, to jest mój. E, Mógłbym już sobie jechać. Już jestem, panie władzo. Zatrzymałem podejrzanego. Czy mógłbyś spojrzeć na ten samochód? Czy to jest twój? Tak, oczywiście. To mój samochód. W takim razie jest pan aresztowany. To był taki tylko głupi żart. Przepraszam, nigdy więcej to się nie powtórzy. Dobrze, tato świnko, dziękujemy już tobie. Panie władzo, to już się więcej nie powtórzy. Naprawdę obiecuję. Do radiowozu z tobą. O, o nie, o nie.